Dobra. Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Wow. Wreszcie mi się to udało zrobić. To jest już nie wiadomo jaka próba, żeby to nagrać w ogóle. To jest bez sensu, że nie udało mi się tego zrobić. Yy, to jest Nintendo Wii. Ta. W ogóle coś tu mi się stało, że się ekran rozciągnął, co mnie ciekawi, jak to ja zrobiłem. Ale full screen, kurde. Dobra, muszę się odsunąć, bo mi nie siada. O, jest. Dobra. Co pogramy sobie? Jest chyba troszeczkę za głośno, więc zaraz to ściszę. Pogramy sobie w Need for Speed The Run, yeah. Tak, pirat. Cicho. Cicho! Są gry, których nie da się praktycznie kupić na naszym polskim rynku. No, siadaj. No, jest. Dobra. Ja sobie spra- sprawdzę, jak to się nagrywa dźwięk. I zaraz do twórcy. Dobra, ściszyłem troszeczkę. Ale jest chyba w porządku, wow. Nie! Płytę mi aż czytać, ty dziadu. Oj, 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 stara konsolka, znaczy stara, no. Niby ta sama generacja co Xbox, PlayStation trzy, ale jest trochę zacofana. Ale dużo gier wyszło, które wyszły też na PlayStation trzy i Xboxa. Na przykład mam Call of Duty Modern Warfare trzy i tak multiplayer jest identyczny praktycznie. Identyczny. Dobra. To jest karta T V, oczywiście. Taka dosyć stara, więc jakość nie jest powalająca. No co z góry przepraszam. No, są czarne paski u mnie. Takie duże czarne paski. Chyba są takie same, więc... Whatever. A może nie? Może się postaram. Poś- rozciągnę wam to. Dobra. Pierwszy wyścig sobie... O, właśnie ten. Zagramy. Wow, konsola. <clears throat> Ogólnie nie chcę, żeby to jakoś była jakaś jakość była jakaś wyrąbana, bo chcę nagrywać horrory. Tia. A Need for Speed The Run to akurat tak mi się trafiło. Nagrywam. Mikrofon może niedługo kupię lepszy. Ten jest czuły, ale przyda się lepszy. Chrypę dzisiaj mam straszną, więc będzie gorzej z komentarzem. Ach. Kto wie, może to dzisiaj jeszcze wrzucę. Dzisiaj jest wtorek. Jak to nagrywam? Godzina siedemnasta.
Dobra. O tak, jasne. Tak głośno to se możesz. A w sumie czwóreczka. Czekajcie. Tak na trójeczkę może wciśniemy, co? Dobra. Nie powinno być jakoś za głośno. No i nie tak źle wygląda. Wy to widzicie identycznie jak ja, bo to jest frapsem w ogóle nagrywane, taki bullshit, nie? Bo jakoś nie mogę dźwięku z mikrofonu odpalić w tym... Jak to się nazywa? Virtual Dub, o. Tak. Dobra, musimy to przejść, bo ostatnio jak próbowałem to nagrać, nagrałem bez mikrofonu, to bez sens, to nie wszedłem tego. Tak, było bez sensu, a teraz chcę to przejść. Nawet taki spoko utwór, chociaż ja rocka słucham, więc mnie to jakoś tak nie rajcuje. Dobra, wyciśniemy teraz. Chcę to wygrać tym razem. Drift! I ej, to tak się driftuje łatwo, wow. Dobra, tu wyskok. E, pada mam równo. Nie chce mi się robić żadnych trików, chociaż nie wiem, czy można nawet. Fajna gierka. Taka, taka, taka super. Będzie się bardzo szybko przesyłało te filmy, naprawdę. To będzie dla mnie fajne. Bo to jest jakość... O, jak to Fraps nagra? Czekajcie, czy to będzie H D? Ojejku, jak to Fraps tak nagra, to będzie bez sens. Będę to w czterysta osiemdziesiąt p chyba wyrzucał. No, on to tak nagra, dobra, będzie świetnie, beznadziejnie. Dobra, wygram to, wow! Ścina tak czasami, takie, taki minimalna ścinka jest czasami. To jest dwadzieścia pięć klatek, przypominam. Mogę jakieś triczki robić? Bo ja wiem, nie? W lewo właśnie tak mocno obracam wszystkim. Jezu! Jest! Skończyłem. O, moje imię jest w ogóle wow. Dobra. To było na tyle. Taki krótki odcineczek testowy. Chyba jest w porządku, co jakość jest okej. Dobra. Yy, to cześć.